Dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy takie trochę stare Get Ready With Me, bo doszłam do wniosku, że jak jestem sama, to mogłabym po prostu umalować się, bo za chwileczkę muszę już wyjść e, po moje dziecko. Także będę sobie robiła dzisiaj taki niezbyt szalony makijaż, ale po prostu tak, żeby wyglądać dość bardziej wyjściowo niż wyglądam teraz. Także ja sobie wybiorę dzisiaj e, dwa matowe podkłady, wymieszam. Ja mam Charlotte Tilbury, to jest ten Airbrush, Flo e, Airbrush Flawless Foundation, tak się nazywa. E, pomieszam sobie to oczywiście na ręku. Siódemka. To, ojoj, miałam w nieodpowiednim pudełku. E, ja jestem ogromną fanką trzymania podkładów w pudełku. Nie wiem dlaczego mam mm, jakiś sentyment do pudełek. Wymieszam. E, ja już sobie bazy dzisiaj nie nakładam, bo nałożyłam e, dość dobrą pielęgnację rano, także sobie tutaj po prostu troszkę najpierw nałożę i lecimy. Także będzie to kolejny dzienny makijaż, ale już taki bardziej get ready with me. Ostatnio dodałam ten filmik bardzo spontanicznie i powiem Wam szczerze, że ku mojemu zdziwieniu naprawdę jako na tak mały kanał i tak mam jakieś, o, i mam jakąś oglądalność. Także bardzo się cieszę. Troszkę mi tu wyszło chyba za ciemno. Tak mi się wydaje. Jest bardzo mocno kryjący ten podkład. Ale to dobrze. Nawet kolczyków zapomniałam założyć. Następnie oczywiście nałożę sobie korektor Start. Dzisiaj tylko troszeczkę. Nic szalonego. A może jak tak trochę ciemno sobie dam, to jeszcze tu sobie położę. Styczeń, styczeń i po styczniu. Koniecznie dajcie mi znać, czy macie jakieś postanowienia noworoczne. Zrobimy tak minimalnie. Nic za dużo, chyba jesteście troszkę za daleko. Muszę zaraz zmyć yy, nadmiar podkładu z ust, ponieważ wygląda to dość specyficznie. Następnie nałożę sobie puder. Też niedużo.
Oczywiście pudru używam tego z Laura Mercier. <laughs> To jest chyba ten e, bardzo popularny, e, transparentny. Następnie sobie tego pudru nałożę troszkę w załamanie, bo często lubi mi się mm, osadzać korektor w załamaniu powieki. No i sobie wezmę oczywiście bronzer. Ja używam oczywiście bronzera z Benefit. I mieszam sobie karmelowy z, ze starą, dobrą, normalną hulą. I na co dzień, jak mi się chce, to sobie nakładam tego kremowego korek-, ym, bronzera z Sephory, ale jak mi się nie chce, to po prostu zostawiam i robię, na, e, i robię wszystko po prostu pudrowymi e, kosmetykami. Zakryjmy to czoło. Wyszczupmy sobie żuchwę. No i oczywiście teraz brewki. Tylko czy ja brewki? Chwileczkę. No i tutaj używam sobie paletki z P. Louise. Ja używam sobie tego cienia espresso, właśnie z tego, co ostatnio pokazywałam w poprzednim filmiku. Dobra, teraz sobie oczywiście nałożę żelu do brwi. I teraz paletą, którą dzisiaj sobie użyję, to jest moja wszechczasowa paleta ulubiona również yy, z, z Too Faced, to są te yy, Natural Nudes i zawsze lubię sobie polecieć z tym yy, cieniem kakaowym. Następnie sobie biorę taki truflowy, bardzo ciemny, najciemniejszy z palety. Nie wiem, czy pokazałam prawidłowo, to jest dokładnie ten. I na drugim oku to samo. No okej. I dodatkowo ja sobie lubię oczywiście wziąć ten opalony e, cień. I jeszcze tutaj.
Super. Dodatego, dodatkowo ten opalony cień, ten marble, marble? Maple. Nałożę sobie też na dolną powiekę. Tak, tylko troszeczkę. I tutaj tak samo. No i palcem już sobie nakładam oczywiście, jakby to na, na mnie przystawało. Ten złoty po prostu. Ja lubię jednak mieć troszkę blasku. I w kącik lubię sobie jeszcze dodać ten najjaśniejszy taki, yy, błyszczący. I jeśli chodzi o oczy, to by było tyle. Teraz nakładam sobie maskarę. No i oczywiście, świetl-, oczywiście rozświetlacz. W moim przypadku to jest oczywiście ten z Rare Beauty. Ja sobie go troszkę tak nakładam. Zapomniałam sobie wykonturować nos. Tak troszeczkę. A na usta nałożę sobie maseczkę z Laneige, którą zostawiłam z tyłu. Nakładam sobie maseczkę z Laneige tą różową. Tyle myślę wystarczy. Ach, trochę przesadziłam z tą ilością tej maseczki. Tyle w zupełności wystarczy. No i super. Teraz oczywiście utrwalę to wszystko. Charlotte Tilbury Setting Spray. Bardzo naturalnie. I myślę, że będzie to tyle. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie koniecznie mi jeszcze znać w, w komentarzach, czy chcielibyście też również oglądać vlogi. Yy, bo też e, troszkę nachodzi mnie ochota, żeby nagrywać troszkę więcej, a nie tylko makijaż. E, a więc tak, makijaż się prezentuje. Mam nadzieję, że światło jest w porządku. I tymczasem widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!
A jeszcze wam się pokażę tak. A może troszeczkę po prostu odejdę. Tak się prezentuje. Pa, pa!